You know, I, I've had a sort of up and down season, as you said, but um, it's not for the lack of trying. It's just sometimes you try too hard and, you know, you go backwards. So, yeah, you know, it was um, a good way to finish off, uh, and hopefully we go to Czestochowa and do the same. As you'd all probably know, um, yeah, it's not one of my favourite tracks. Uh, you know, it's tricky to get to get it set up, and um, yeah, we'll just go there and try the complete opposite to what we have in the past, and should work, right? We still won, right? Um, I know it wasn't by a lot of points, but you know, a win's a win. Um, look what Gorzow did to Czestochowa, you know, they beat them, so there's no reason why we can't.
Walczyliśmy, no, zdaliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę, że już w czternastym, piętnastym nie pojedzie nasza młodzież i cały ciężar spoczął na, na seniorów. W dniu dzisiejszym jechaliśmy, seniorzy jechali w kratkę i, i dlatego minimalnie przegraliśmy. Jesteśmy dalej w grze i jedziemy z otwartą przyłbicą w Częstochowie. Czasami tak się zdarza, że po, po, po Grand Prix Leon nie, nie był sobą dzisiaj, no ale niestety wszystko, co mógł, to próbował i zabrakło wyścigów, żeby sprawdzić to na, na sto procent. Tor był bardzo dobrze przygotowany przez gospodarzy i fajno się ścigało. Natomiast myślę, że ten wynik nas, możemy o ten wynik powalczyć w Częstochowie.
Mieliśmy bardzo duży opór w trakcie całego, całego meczu. Przechyliliśmy szalę zwycięstwa na, na swoją korzyść i z pewnością jedziemy do Częstochowy po to, żeby to spotkanie wygrać. Innego spojrzenia na przyszłość po prostu nie ma. Patrzymy z optymizmem w przyszłość, bo w sporcie się po prostu nie da. Każdy wyścig może zmienić oblicze, powiedzmy, każdego z zawodników i, i z takim podejściem staramy się z zawodnikami, że tak powiem, pracować, bo, bo no, no inaczej się po prostu nie da. Liga jest bardzo, bardzo silna. Przy, przyjechał zespół, który, który z pewnością nie należy do słabych, bo walczy o medale Mistrzostw Polski, stąd też tutaj nie jest to oczywiście dla nas żadne usprawiedliwienie, ale wiemy, jak ciężko pracują nas, nasi zawodnicy. Nie zawsze to się udaje, żeby, żeby było to odzwierciedlenie w punktach, ale cóż, no, walczymy do końca, staramy się, żeby, żeby zrealizować ten, ten cel, bo wydaje mi się, że, że on jest zdecydowanie całkiem realny.
Bardzo się cieszę, że, że kibice uważają, że wnoszę coś pozytywnego do tego zespołu, ale tutaj przede wszystkim praca z zawodnikami, którzy mają naprawdę bardzo dużo do zaoferowania, jeśli chodzi o drużynę, to to jest jakby, jakby to, co jest w tej chwili najważniejsze i, i przede wszystkim to oni i ja razem z nimi tworzymy zespół, który potrafi w tych kryzysowych momentach znaleźć rozwiązanie, ażeby wyjść obronną ręką, chociażby w dniu dzisiejszym. Takich spotkań było bardzo, bardzo wiele i przede wszystkim te, te ukłony tutaj należą się zawodnikom. Ja oczywiście mam swój skromny wkład w tą, w tą, w ten wynik, ale to przede wszystkim zawodnicy są tutaj najważniejsi.